Który zawodnik był najbardziej niedocenianym talentem, z którym pan pracował?
Uważam, że pracowałem z świetnymi zawodnikami, jak Schoeps, przykład.
Oczywiście.
Nie wiem, czy można mówić z jego perspektywy o zawodniku niedocenianym, natomiast
A on był troszeczkę w cieniu jednak Grozera, prawda? No bo on przychodził po Grozerze, ale jakościowo przecież no, dużo nie odbiegał, a nawet mi powiedział, że był równy, no nie wiem czy lepszy, bo nie mam statystyk teraz, ale grał naprawdę bardzo dobrze.
był w cieniu. No,
Zresztą te kilka lat wyżej.
więc z mojej perspektywy to był najlepszy atakujący, z jakim ja do tej pory pracowałem.
Mhm.
I nie tylko pod względem sportowym, ale pod względem jako człowiek, prozespołowy.
Mhm.
Nie wiem, czy można w jego wypadku mówić o niedocenieniu, bo on w najlepszych sezonach Resovii, które mieliśmy, on był najlepszym zawodnikiem.
Okej.
I my o George'u Grozerze mówimy z perspektywy playoffów.
Mhm.
Playoffów pierwszych, które zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. To jest spektakularne, dlatego ludzie to najczęściej pamiętają. Ale gdybyśmy popatrzyli przez, jeśli by sobie tam pan wszedł w rundę zasadniczą tego sezonu, George wcale nie grał dobrze. Wcale nie był zawodnikiem, który wybijał się ponad przeciętność danego zespołu, naszego zespołu, nie danego zespołu. Natomiast zagrał kapitalnie w play-offach. Decydował o wyniku sportowym, począwszy od meczu, od pierwszego, no nie od meczu, od pierwszego spotkania ze Skrą. I to się pamięta.
Mhm.
Natomiast Schoeps nie był takim może charyzmatycznym, ale uważam, że to był najlepszy zawodnik, z jakim ja pracowałem. Nie wracam do lat 80. czy tam końcówki, bo kiedyś powiedzmy zawodnikiem na podobnym potencjale był Zbyszek Zieliński. To był facet, który umiał wszystko.
Tak.
Poza środkiem.
To chyba był najbardziej uniwersalny zawodnik, jakiego ja jeszcze go pamiętam z czasów gry w Sosnowcu.
Gdyby on
<laughs>
miał możliwość za najlepszych lat, wtedy nie dostał zgody na wyjazd do Włoch, bo po turnieju, kiedy grali Puchar Europejski po finale w Bazylei, gdzie z trenerem Suchem zdobyli czwarte miejsce, jego Włosi chcieli tam bezpośrednio zabrać, on byłby jednym z najlepszych zawodników na świecie.